Witajcie na kanale perfumerii pachnidełko kropka p l. Po dłuższej przerwie wracamy na nasz YouTube'owy kanał. Nazywam się Aneta Żelazkowska i z ogromną przyjemnością będę na bieżąco relacjonować Wam zapachowe i kosmetyczne nowości, a także wprowadzać Was w tajniki świata perfum. Lato to zdecydowanie moja ulubiona pora roku, także dziś mimo rozpoczynającej się jesieni pozostanę w wakacyjnym klimacie i zacznę od tematu perfum, które idealnie sprawdzają się podczas urlopów, podróży i innych przygód, lub gdy po prostu chcecie przywołać wakacyjny nastrój. Latem większość z nas wybiera zapachy lekkie, cytrusowe, zielone, takie, które zadziałają na nas orzeźwiająco, dodadzą nam energii i nie będą nas przytłaczać ciężkimi, słodkimi bądź kadzidlanymi nutami. Dziś wybrałam dla Was trzy zapachowe duety prosto ze słonecznej Italii. Jestem bardzo ciekawa, który z nich najbardziej przypadnie Wam do gustu i jakie są Wasze ulubione perfumy na lato i jakie zapachy przywołują Wam wakacyjne wspomnienia. Na początek weźmy kultowy duet zapachów Light Blue od Dolce Gabbana. Jednak nie w klasycznej odsłonie, a w wersji Italian Love. Przyznajcie, już sama nazwa jest zapowiedzią idealnej wakacyjnej przygody. A co z kompozycją zapachową? Słuchajcie, również zachwyca. Zarówno damska, jak i męska wersja ma przepiękne cytrusowe otwarcie, które z czasem przechodzi do drzewno-kwiatowej bazy z dodatkiem piżma. Uwierzcie mi, ta seria robi wrażenie. Kolejny duet, Azzaro Wanted Tonic, to zapachy, które osobiście bardziej polecam na wakacyjne wieczory, kiedy to temperatury są trochę niższe i śmiało można pozwolić sobie na więcej słodkich czy też korzennych nut zapachowych. Wersja damska to owoce w tropikalnym klimacie, słodkie, ale nadal orzeźwiające. Natomiast męska wersja Wanted Tonic to świetny, męski balans pomiędzy zaledwie trzema składnikami: limonka, imbir i paczula. Teraz przejdźmy do kolejnego włoskiego duetu, Illusion od marki Bottega Veneta. To zapachy, które bardzo trudno analizować w kontekście poszczególnych składników. One tworzą piękną całość, które są komfortowe w noszeniu, idealnie dopełniają wakacyjne stylizacje. Co najważniejsze, podkreślają naszą zmysłowość, dodają uroku. Wersja męska to nuty drzewne w takim rześkim wydaniu. Damska to seksowna harmonia pomiędzy zielonymi a cytrusowymi nutami. Illusion hipnotyzuje człowieka i sprawia, że na chwilę zapomina o istnieniu innych perfum. To oczywiście zaledwie mały ułamek zapachów, które moglibyście wybrać na wakacje lub jako przywołanie letnich wspomnień. Po więcej zapachowych inspiracji zapraszam Was na pachnidełko kropka p l lub bezpośrednio do naszych perfumerii w Toruniu i w Bydgoszczy. A teraz dziękuję Wam za dzisiaj i zachęcam Was do podzielenia się w komentarzach Waszymi wakacyjnymi must have'ami.